Resident Evil dziewięć zapowiedziany. Capcom strollował dosłownie wszystkich podczas Summer Game Fest. Za pierwszym razem, gdy pojawili się na scenie, zapowiedzieli tylko i wyłącznie wyprzedaż ich gier, co już wywołało nie lada poruszenie na widowni. Przy drugim wystąpieniu poproszono o cierpliwość w oczekiwaniu na jakiekolwiek informacje i kiedy myślano, że to już by było na tyle, ci pojawiają się trzeci raz i tym razem już grę ujawniają. Coś pięknego, piękny troll. Gra ukaże się w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A teraz reszta zapowiedzi, które były najciekawsze moim zdaniem na tegorocznym Summer Game Fest. Nowy trailer dodatku do Lies of P. Co najlepsze, pod koniec pokazu poinformowano, że premiera już dzisiaj. Cena sto trzydzieści dziewięć złotych. Trochę się jaram. Dying Light The Beast z datą premiery. Zagramy już dwudziestego drugiego sierpnia. Cena dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Warto wspomnieć, że to samodzielne D L C nie wymagające żadnej poprzedniej odsłony, oferujące zabawę na około dwadzieścia godzin. Co ciekawe, D L C do Lies of P ma niby zaoferować podobny czas grania, a kosztuje dużo mniej. Onimusha Way of the Sword z nowym gameplayem. Gra zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Pojawi się na P S pięć, Xbox Series S oraz X i P C. Nie moja bajka, wspominam, bo wiem, że czekacie. Lecimy dalej. Coś, czego bardzo zabrakło na pokazie State of Play, czyli Death Stranding dwa. Gra będzie eksem na P S pięć, więc tym bardziej dziwi fakt, że dostajemy Kojimę tutaj. Pokazano tylko zwiastun fabularny, zero gameplayu. Chociaż tutaj pewnie nie chodziło o pokazanie samej gry, tylko o to, że sam Kojima pokazał się na scenie i przeprowadzono z nim króciutki wywiad. Premiera już w sumie za chwilę, bo dwudziestego szóstego czerwca. I teraz uwaga, przygotujcie się. Totalny banger. Sonic Racing Cross Worlds. Miku i Minecraft w grze wyścigowej z Soniciem w roli głównej. Premiera wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty na P S cztery, P S pięć, obu Xboxach, P C, Switchu pierwszym oraz Switchu drugim, czyli praktycznie wszędzie. Atomic Heart dwa. Coś, czego nie spodziewałem się totalnie w sumie. Trailer wygląda fenomenalnie. Momentalnie naszła mnie ochota, aby w końcu ograć pierwszą część, którą przyjęto dość ciepło. Mimo kontrowersji sprzedała się najwidoczniej na tyle dobrze, że dostajemy drugą część. Szkoda, że nie pokuszono się o faktyczny gameplay, ale to pewnie z racji, że data premiery jeszcze nie podana. Survival Horror I L, debiut studia z Rosji Team Cloud pod skrzydłami Mundfish, czyli właśnie twórców Atomic Heart. Perspektywa F P P, creepy stwory, ciasne ciemne korytarze i na deser technologia dźwięku wykorzystana chociażby w serii Hellblade. Premiera nie podana. Code Vein dwa, druga część anime Souls-like'a, premiera dwa tysiące dwudziesty szósty rok na P S pięć, Xboxach i P C. Jedynka jakoś nie przypada mi do gustu, grałem, ale się odbiłem. I po raz trzeci studio Mundfish. Oprócz Atomic Heart dwa oraz I L pokazali również trzeci projekt, The Cube. Akcja dzieje się w ogromnym sześcianie w uniwersum Atomic Heart. Tak, dokładnie, w sześcianie unoszącym się w powietrzu. Brak daty premiery, wiadomo tylko, że ukaże się na konsolach i P C. Chrono Odyssey z zapowiedzią playtestów od dwudziestego do dwudziestego drugiego czerwca. Nie wiem jak wy, ale ta gra mi strasznie wydaje się podejrzana. Wygląda zbyt dobrze jak na M M O R P G. Mam nadzieję, że moje obawy zostaną rozwiane już niedługo, bo mam w planach sprawdzić te playtesty.
Przypomnę tylko, że to są zapowiedzi gier, które mnie najbardziej zainteresowały. Pokazano znacznie więcej, także polecam sobie gdzieś tam zerknąć, przeczytać dokładnie co i jak, kiedy, po co. Ale powiem wam szczerze, że y, dla mnie tak powinien wyglądać pokaz, jeżeli chodzi o gry. Masa, naprawdę masa nowych tytułów, niespodziewanych, dużo zaskoczeń. Dajcie znać, jak wam się podobał pokaz, ja jestem giga zadowolony. W momencie, kiedy to udostępnię, czeka nas jeszcze Xboxowy pokaz dzisiaj, więc yy, oglądajcie.